Jako wiodący producent stolarki otworowej, firma KRISPOL od ponad dwudziestu lat zaopatruje swoich klientów w najwyższej jakości rozwiązania dla domu i firmy. Precyzyjnie dopasowany zestaw produktów pozwala szybko doprowadzić inwestycje do stanu zamkniętego.
Korzystając z własnej myśli technicznej i w odpowiedni sposób dobierając dostawców, stworzyliśmy ofertę, która pozwala na kompleksowe wyposażenie każdego budynku w okna, drzwi, rolety i bramy.
Wszystkie produkty KRISPOL objęte są jednolitym, pięcioletnim systemem gwarancyjnym. Dzięki wirtualnemu studiu projektowemu można samodzielnie zaprojektować wygląd swojego wymarzonego domu. Każdy łatwo wybierze wygląd okien, drzwi, bram i rolet spośród ponad czterdziestu dostępnych oklein, dwustu dziesięciu barw palety R A L i bogatego wyposażenia dodatkowego. Produkty KRISPOL to wspaniałe wykończenie każdej elewacji, ale przede wszystkim bezpieczne i praktyczne użytkowanie. Liczne rozwiązania antywypadkowe i antywłamaniowe chronią zdrowie i majątek użytkowników, a automatyka najlepszych marek gwarantuje wieloletnią, beztroską eksploatację. Zapraszamy do współpracy. Profesjonalni doradcy KRISPOL czekają na Państwa w autoryzowanych punktach serwisowych na terenie całego kraju.